Festiwal Czekolady to nowa impreza jarmarkowa zaproponowana bielszczanom szukającym nowych smaków i rozrywki w przestrzeni publicznej naszego miasta. I kolejna nowa impreza, tym razem muzyczna. Poszukiwacze nowych brzmień i niekonwencjonalnych muzycznych połączeń przez 3 dni mogli uczestniczyć w pierwszym festiwalu muzyki Crossover. W kroplach deszczu 24 kwietnia odbył się jubileuszowy 40. Bielski Rodzinny Rajd Rowerowy. Chcesz otrzymać unikatową płócienną torbę z niepowtarzalnym nadrukiem? 7 maja oddaj 30 kg makulatury lub opakowań szklanych w nowo otwartym PSZOK-u przy ulicy Straconki 1. Skoro mowa o oddawaniu i przetwarzaniu odpadów, za ciosem idzie Bielska Fundacja Ekologiczna Arka. Na bielskim rynku uczyła młodzież kompostowania. Festiwal Czekolady to nowa impreza jarmarkowa zaproponowana bielszczanom szukającym nowych smaków i rozrywki w przestrzeni publicznej naszego miasta. Jarmark zorganizowano na placu Starego Miasta i trwał przez 3 dni od piątku 22 kwietnia do niedzieli. Choć pogoda co rusz płatała figle, bielski rynek niemal przez cały czas tętnił życiem. Celem imprezy było kultywowanie i popularyzacja tradycji staropolskich jarmarków jako jednych z najstarszych obrzędów zachowanych w polskiej kulturze. Promowano produkty spożywcze lokalnych producentów, ale jak wskazuje nazwa imprezy, festiwal czekolady podporządkowano kakaowym delicjom. Nawet odbywające się na żywo pokazy kulinarne zawierały w sobie czekoladowy pierwiastek.
Zaryzykowaliśmy troszeczkę, żeśmy wzięli ten festiwal czekolady, zrobili, no i widać, że ogromny sukces. Pierwszy festiwal, pierwsze takie spojrzenie na to, co się na świecie, w wielu miastach dzieje. I myślę, że to jest pierwszy, ale to nie ostatni. Na pewno następne będą jeszcze bardziej pomysłowe, bo tu jest bardzo dużo oryginalnych pomysłów, bardzo dużo ciekawych rzeczy. No a te tłumy ludzi i te kolejki, które stoją przed poszczególnymi stoiskami, to świadczą najlepiej, że impreza jest bardzo udana i że było warto zaryzykować i naprawdę gratulacje dla organizatorów. Miasto tu pomogło, jak zwykle w takich sprawach zawsze dobrych miasto będzie wspomagało organizatorów, ale widać, że zapotrzebowanie jest ogromne. Nie wiem, jak to co prawda lekarze na to powiedzą, co z tym cukrem, ale <laughs> widać, że zapotrzebowanie jest ogromne. Jestem osobiście zaskoczony takim dużym potencjałem, jaki mają ludzie w zakresie zakupów czekolady. No coś i to oczywiście pod różnymi formami tutaj to jest bardzo ważne, że to są, bo Węgrzy mają sobie bardzo oryginalne sprawy z innych miast, nawet ze Szczecina tu przyjechali ludzie, z Wrocławia, z Warszawy, więc widać, że Jest ta różnorodność bardzo duża. Są nasze firmy oczywiście, tak jak Armelo, bielska firma znakomita. Jednym słowem ogromny, ogromny sukces. Cieszymy się i na pewno w przyszłym roku będziemy robić ten festiwal, a może jeszcze coś, bo są pomysły na również inne ciekawe rzeczy z tej branży.
I kolejna nowa impreza, tym razem muzyczna. Poszukiwacze nowych brzmień i niekonwencjonalnych muzycznych połączeń przez 3 dni mogli uczestniczyć w pierwszym festiwalu muzyki Crossover. Jak zapewniają organizatorzy imprezy, ma to być festiwal artystów poszukujących nowatorskich dróg artystycznej ekspresji o europejskiej i światowej renomie. Pomysłodawcami festiwalu są pochodzący z Bielska-Białej muzycy Tria The Tricks, którzy z pomocą gminy Bielsko-Biała oraz Bielskiego Centrum Kultury zorganizowali jego pierwszą edycję. Festiwal organizują młodzi ludzie i pewnie z myślą przede wszystkim o ludziach młodych, prawda?
Oczywiście, że tak. Bardzo się będziemy cieszyć, jeśli starsi ludzie też przyjdą na nasz festiwal. Natomiast oczywiście bardzo byśmy chcieli, żeby na salach koncertowych w Polsce, w filharmoniach, w operach byli młodzi ludzie. Żeby to nie było tak, że muzyka tak zwana poważna, tak zwana klasyczna jest kojarzona z czymś nudnym, z czymś staromodnym, przestarzałym, bo tak nie jest. I my próbujemy to udowodnić i w ten sposób zachęcać młodych ludzi, żeby uczestniczyli w życiu kulturalnym polskich miast. Pochodzimy z Bielska-Białej, wszyscy. Kończyliśmy wspólnie szkołę muzyczną w Bielsku-Białej. Jesteśmy stąd, tutaj się w zasadzie urodziliśmy i w okolicach. I właśnie tutaj chcieliśmy stworzyć ten festiwal. Natomiast koncertowaliśmy w wielu miejscach na świecie i poznaliśmy przy okazji różnych festiwali, różnych koncertów wielu wspaniałych, fantastycznych muzyków, którzy właśnie wychodzą poza ramy swoich gatunków, w których się poruszają. I pomyśleliśmy, że fantastyczną rzeczą byłoby, skoro już znamy tych ludzi przecież, żeby ich zaprosić pewnego razu i pokazać ich wszystkich naraz podczas jednego festiwalu, podczas jednego weekendu.
W kroplach deszczu 24 kwietnia odbył się jubileuszowy 40. Bielski Rodzinny Rajd Rowerowy. Jubileuszowa edycja rajdu to ważny moment dla przeszło 90 tysięcy rowerzystów, którzy na przestrzeni 20 lat uczestniczyli w 39 edycjach rajdu. Z okazji jubileuszu na starcie można było obejrzeć wystawę pokazującą dotychczasowe edycje bielskich rodzinnych rajdów rowerowych. Ekspozycję przygotowało Beskidzkie Towarzystwo Cyklistów.
Widać, że pogoda nie straszna rowerzystom.
Niestety nie straszna. Historia zatoczyła koło. Na pierwszym rajdzie było zimno i mokro, na 40. też jest zimno i mokro. Mamy 20-lecie bielskich rodzinnych rajdów rowerowych, ale mimo tej pogody frekwencja dopisuje. W zapisach internetowych i w zapisach, które trwały u nas w biurze, zapisało się prawie 2,5 tysiąca rowerzystów. Zobaczymy, ilu wytrwa i dzisiaj dojedzie i pojedzie z nami w 40. Bielskim Rodzinnym Rajdzie Rowerowym.
Rowerzystów na starcie przywitał prezydent Jacek Krywult, który wręczył prezes Beskidzkiego Towarzystwa Cyklistów Jolancie Koźmin srebrną paterę z okazji jubileuszu 20 lat rajdów. Chcesz otrzymać unikatową płócienną torbę z niepowtarzalnym nadrukiem? 7 maja oddaj 30 kg makulatury lub opakowań szklanych w nowo otwartym PSZOK-u przy ulicy Straconki 1. Nowy punkt selektywnej zbiórki odpadów przy ulicy Straconki 1 od niedawna otwarty. W ramach jego popularyzacji Biuro Gospodarki Odpadami wraz z ZGO SA i Fundacją Ekologiczną Arka organizują na jego terenie już po raz drugi akcję Torba za surowce.
Szanowni Państwo, zapraszamy na ciąg dalszy naszej akcji Torba za surowce. 2 kwietnia odbyła się pierwsza część tej akcji. Cieszyła się ona dużym zainteresowaniem. Przybyli mieszkańcy do Nowego PSZOK-u przy ulicy Straconki 1, przynosząc opakowania szklane i makulaturę. W zamian otrzymywali ekologiczne torby z autorskimi nadrukami bielskich i nie tylko bielskich artystów. 7 maja, w następną sobotę, między godziną 9 a 17 odbędzie się kolejna edycja tej samej akcji. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy z opakowaniami szklanymi, z makulaturą. Można otrzymać świetne torby. Zapraszamy.
Skoro mowa o oddawaniu i przetwarzaniu odpadów, za ciosem idzie Bielska Fundacja Ekologiczna Arka. Na bielskim rynku uczyła młodzież kompostowania. Ekolodzy uczą kompostowania i propagują ten sposób zagospodarowania domowych odpadów biodegradowalnych, bo to łatwe, zdrowe i pożyteczne. Przy okazji przyłączają się do akcji Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej, który właśnie uruchamia program bezpłatnego udostępniania mieszkańcom kompostowników.
W domu możemy sobie z tych odpadów zrobić kompost. Bardzo bogaty nawóz powstanie. Jeżeli się tego tylko nauczymy, to nie jest trudne. Ten nawóz wzbogaci naszą ziemię, nasze rośliny dadzą lepsze plony, więc same plusy.
Trudno jest kompostownik wykonać samemu?
Tak naprawdę kompostownik to mogą być po prostu deseczki, które są zbite tak, w taki prostopadłościan bądź no zazwyczaj jednak kwadrat. I może to być prosty Prosty z deseczek. Mamy różne, tutaj można w naszym mieście nabyć też taki koszyk, który służy do składowania w domu odpadów. No bo wiadomo, że te odpady nam się kojarzą, te odpady bio nam się już też kojarzą w domu z przykrym zapachem, więc podstawowa rzecz to jest tlen, tak? Jeżeli tlen dociera i tlen rozkłada te nasze odpady, wtedy nie ma przykrego zapachu. Pamiętajmy, że nawet prosty drewniany z deseczek kompostownik się sprawdza, natomiast teraz też nasze miasto rusza od 4 maja nowy program i będzie można od miasta wypożyczyć, a później już dostać też na własność, także naprawdę otrzymać kompostownik, który będzie nie drewniany, już taki bardziej zaawansowany, powiedzmy technologicznie, plastikowy, więc są i takie sposoby, ale ja mam prosty drewniany kompostownik i on się sprawdza doskonale, tylko tak jak powiedziałam o tym tlenie. Przykry zapach to jest brak tlenu, czyli co 2 miesiące, jeżeli mamy ogrodowy kompostownik, powinniśmy go po prostu przemieszać, wziąć widły, przemieszać i pozbywamy się natychmiast przykrego zapachu.
Aby otrzymać kompostownik, należy zgłosić się do Biura do Spraw Gospodarki Odpadami Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej przy Placu Ratuszowym 6 w pokoju 401 oraz wypełnić i złożyć wniosek o użyczenie kompostownika. Wnioski będą przyjmowane w okresie od 4 do 31 maja bieżącego roku. Decyduje kolejność zgłoszeń.